Oto nowe, niezwykle wytrzymałe i kompaktowe wiertarko-wkrętarki akumulatorowe Bosch Robust Series, modele GSR 14,4 i GSR 18 VE2 LI Professional. Dzięki wydajnym silnikom oferującym moment obrotowy 75 Nm w klasie 14,4 i 80 Nm w klasie 18 V, oba urządzenia zapewniają wysoką wydajność. Zwarta konstrukcja i głowica długości 213 mm umożliwia perfekcyjne manewrowanie także w miejscach trudno dostępnych. Ponadto urządzenia posiadają elastyczną obudowę DuraShield, dzięki czemu zachowują pełną sprawność nawet po upadku na beton z wysokości 2 metrów. Unikalna funkcja elektronicznej ochrony EMP automatycznie wyłącza silnik w razie przeciążenia, gwarantując urządzeniu długą żywotność. Wypróbuj niezwykle wytrzymałe i kompaktowe wiertarko-wkrętarki akumulatorowe GSR 14,4 i GSR 18 VE2 LI Professional. Naturalnie z praktyczną walizką systemową L-Box.